Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałam.
Ja też.
Muszę się pośpieszyć. Muszę wrócić do Ponyville, żeby skończyć na czas kostium Twilight. Do mnie? Droga Rarity, mamy przyjemność zaprosić cię na nasze garden party jutro po południu. Twój jet set i upper crust! Garden party w Canterlocie! Zaraz po gali galopu to najważniejsze wydarzenie w Canterlocie! A, jeśli tam pójdę, ominą mnie urodziny Twilight. Ale jeśli nie pójdę, zrujnuję sobie moją reputację najważniejszego kucyka w Canterlocie! Nigdy już nie zostanę zaproszona na żadne przyjęcie z wyższych sfer. Przyjaciółka, bardzo ważny kucyk. To po prostu zbyt ważne. O, moja droga Twilight, niestety nie mogę być na twoim jutrzejszym przyjęciu, ponieważ biedna Opal jest chora! Jest w zbyt złej formie, by wytrzymać długą podróż do Ponyville. Mam nadzieję, że zrozumiesz. Twoja Rarity.
Czy to oznacza, że nie muszę już znosić bagaży?
Nie, ale proszę mi je rozpakować. Jak myślisz, za dużo? Masz rację, za mało. Ach, garden party, nadchodzę!
Niespodzianka! Co jej jest? Chyba zemdlała ze szczęścia. Witaj znów!
Co wy tu... jakby... Dlaczego?
Posłuchajcie jej, tak się ucieszyła, że odebrało jej mowę.
Chciałam tylko zapytać, co wy tu robicie?
Kiedy napisałaś do mnie, że utknęłaś w Canterlocie, zapytałam Pinkie Pie, czy mogłybyśmy urządzić moje przyjęcie tutaj, żeby cię nie ominęło. Balony bardzo łatwo się pakuje.
Wow! Najpierw załatwiłaś mi komnatę w zamku, a teraz to! Ja nie wiem, co powiedzieć, Twilight.
No to może wytłumaczysz nam, dlaczego się tak wystroiłaś?
To, ja... A zawsze lubię ładnie wyglądać, kiedy Opal nie najlepiej się czuje. <laughs> To za jej zdrowie. <laughs>
Och, biedna Opal, gdzie jest to biedactwo?
O, jest... Czekajcie chwilkę.
A?
Bardzo cię za to przepraszam. Odpoczywa w łóżku.
Biedactwo wygląda strasznie.
To moja sukienka?
Tak.
Jest taka prosta, taka praktyczna, taka skromna. To idealna sukienka na moje przyjęcie. Przepiękna!
Ach, nie wiesz, jak bardzo miło mi to słyszeć.